Hej, hej, z tej strony plepsu, to kolejny odcinek na moim kanale i kolejny odcinek z Robloxa. Witam was dzisiaj w Jailbreaku, ponieważ nie wiem, czy widzicie tytuł, ale są zdjęcia, jak będzie wyglądała, uwaga, uwaga, nowa baza wojskowa. Tak, baza wojskowa, nie lotnisko i to się stało tak, że w sumie nie wiem, kiedy te zdjęcie, które zaraz wam wyświetlę, zostało dodane. Ale chyba 2 czy 3 dni temu nawet, ponieważ to jest z Twittera i po prostu ściągnąłem je i wam chcę je pokazać. Mówimy o tym zdjęciu, które aktualnie się wyświetla. Mam nadzieję, że widzicie je na całym ekranie. Ja sobie też je również włączyłem na drugim ekranie i będę je w sumie też tak komentował troszeczkę, gdy tam dolecimy. Jestem też policjantem, więc idealnie nikt nie będzie mi przeszkadzał. No i teraz zgadza się, jak widzicie te hangary, które przed chwilą widzieliście. Co chwilę będę wyświetlał tutaj ten obrazek, znowu teraz na pewno zniknął, zależy, jak tam to potem zmontuję. Dlatego też się zgadza, że przenoszą UFO, tak? Bo pisaliście, że będą je przenosić na lotnisko, a tak naprawdę będą je przenosić do bazy wojskowej. Dlatego to zostanie przeniesione tam, to na pewno i zaraz wam coś pokażę, ponieważ najpierw sobie tutaj dolecimy i pokomentujemy troszeczkę. Jak widzicie, aktualnie to wygląda tak, nic specjalnego nie możemy z tego wyczytać, ale przynajmniej wiemy, po co będzie ta tutaj flaga. Flaga będzie stała na środku. Teraz znowu mam nadzieję, że pokaże się obrazek, jak będzie wyglądała ta baza, tak wstępnie. Ja będę patrzył teraz na drugi ekran, bo tam mam go odpalone. Wy widzicie go na pewno na całym ekranie. Jak widzicie, są takie, powiedzmy, małe hangary, które coś tam mają, jakieś tabliczki. Niestety tego nie mogę przeczytać, bo jest to za małe. No i coś czuję, że z jednej właśnie z tych hangarów tutaj gdzieś, na przykład, nie wiem, tutaj będzie hangar, jeden jest tak obrócony w inną stronę. Tutaj będzie hangar, gdzie się na przykład będą otwierała, nie wiem, sufit, albo po prostu sufitu nie będzie i coś czuję, że tam będzie po prostu UFO. Dobra, wracamy znowu do screena. Ja sobie tak mówię, żebym wiedział, gdzie je wstawić po prostu te screeny. Wracamy do screena. Jak widzicie, lotnisko będzie całe otoczone. Na środku będzie tutaj stała wielka flaga. No i nie wiem, ile będzie tych hangarów. Z tego, co widzę, to na pewno raz, dwa, trzy, cztery. Coś czuję, że 5 hangarów będzie stało. Dobra, teraz znowu screen zniknął, ponieważ wracamy tutaj do mapy. Lotnisko nie będzie zbyt duże, myślałem, że będzie troszeczkę lotnisko, boże, baza wojskowa nie będzie jakoś super duża. Raczej taka, jak widzimy teraz aktualnie jest zaznaczona, no to taka wielkość będzie. Szczerze, nie wiem, co będzie w środku, czy będzie w ogóle jakaś nowa klasa żołnierz. Jest taka opcja, że będzie w ogóle żołnierz. Subujecie, pozdrawiam bardzo serdecznie widza. Możliwe, że będzie klasa żołnierz. Wiem z zagranicznego YouTube'a, coś tam czytałem, że tutaj te cyferki coś znaczą. Tutaj mam oczywiście Badimo, tak na... Boże, halo. Na Instagramie chciałem powiedzieć. Na Twitterze Badimo oczywiście też jest właśnie ten screen, którego wam co chwilę pokazuję.
No i tak ta baza będzie się tutaj prezentowała. Na razie nie ma więcej screenów, jest tylko jeden, jak tutaj to wygląda, gdy stoimy w hangarze. I coś czuję, że w tym hangarze, troszeczkę się pomyliłem, znowu niech się wyświetli screen. W tym hangarze, którym aktualnie stoi i został zrobiony screen, tam będzie stało UFO, ponieważ jak widzicie, ten hangar jest duży, nie ma wejścia malutkiego i coś czuję, że tutaj właśnie będzie stało sobie UFO. No cóż, czekam z niecierpliwością, jak tutaj ta baza wojskowa będzie wyglądała. Mam nadzieję, że będzie sztos, ładnie mówiąc. I będzie naprawdę to ładnie tutaj wyglądało. Przy okazji mam nadzieję, że wejdzie jakieś nowe na przykład, nie wiem, czołg, nie, może przesadziłem z czołgiem, ale mam nadzieję, że jakiś pojazd zostanie też wprowadzony, a jak nie, to cała klasa. I ten helikopter też oby został przeniesiony do tamtej bazy. Nie widzę tutaj niestety lądowiska, zobaczcie jeszcze raz screena. Nie widać tutaj nigdzie lądowiska takiego, żeby pasował dla tego właśnie helikoptera, ale mam nadzieję, że również się tam pokaże i będziemy mieli wszystko w jednym miejscu. Naprawdę spoko to wygląda. Nie wiem, czy spoko wybrali miejsce. Ja bym troszeczkę inne miejsce wybrał. Możliwe, żebym wybrał miejsce... Kurde, teraz tak ciężko mi wymyśleć. Ale nie wiem, dlaczego wybrałbym to miejsce. Przeniósłbym straż pożarną i jakoś bym tutaj zaczął budować. Może nie na pustyni. I teraz, jeśli to się buduje na pustyni, dużo osób kojarzy to ze strefą 51. No i w sumie słusznie, hangary też wyglądają tak jak troszeczkę ze strefy 51, więc będziemy mieli taką troszeczkę małą strefę właśnie tutaj 51 w Jailbreak. Naprawdę spoko pomysł, jaram się tym mega. Jeśli nie wiedzieliście o tym, zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. Mam nadzieję, że fajnego newsa wam tutaj podesłałem i fajne zdjęcie też również zobaczyli. Więc jeśli chcecie więcej odcinków takich, jeśli coś zobaczę, czy to na Twitterze, czy dostanę jakieś wiadomości od widzów, jeśli chcecie, żebym was o takim czymś informował, musicie strzelić łapkę oraz zostawić suba na kanale, żeby być po prostu na bieżąco. No, subskrypcja jest najważniejsza, ponieważ prawie 70% osób, które mnie ogląda, nie subskrybuje mojego kanału. I dobra, mam nadzieję, że pogadałem o wszystkim, co tutaj było. Prawie 5 minut mi to zajęło, dlatego troszeczkę się nagadałem. Wow, kto do mnie strzela? Proszę zaprzestać. Cyk, mam cię. Oj, nie mam cię, ała, ała, boli, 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 boli. Przestań do mnie strzelać, w ogóle nie słyszę, jak ty do mnie strzelasz. No, i mnie tutaj zabił niestety. Ale tylko pistolet wleciał, więc dobra, wracamy do bazy. <clears throat> Zabieramy sobie strój. Dawno w nim nie biegałem, szczerze. Dlatego czemu by nie znowu sobie w nim nie pobiegać. Boże, co się stało z moim głosem? <clears throat> Aż mi zjechał. Za dużo gadałem, tak? Tak to jest, jak się za dużo nagada. W ogóle dzisiaj piąteczek, piątunia, mam nadzieję, że miło spędzacie piątek. Ja dzisiaj w szkole szczerze byłem, znaczy nie byłem w szkole, byłem od 7 do 12 na praktykach, dlatego na spokojnie. W sumie w tym tygodniu ani razu nie byłem w szkole, gdyż miałem 3 dni rekolekcji, potem w czwartek był Dzień Wagarowicza, a w piątek praktyki, więc patrzcie, jaki miałem udany tydzień. Jeśli również mieliście udany tydzień, zostawcie łapencję.
Słyszę napad, dobra. Wchodzimy, rączki do góry tutaj. Koniec tutaj napadu. Halo, proszę się nie ruszać. O ty kurde. Jeszcze raz, dobra, przeładowanie szybko. I teraz trzeba ją trafić. Byłoby fajnie, jeśli bym ją trafił. O, mam cię. Dobra. Ej, dlaczego ona zginęła? O co chodzi? Dlaczego ona zmarła? Ja nie chciałem jej zabić, halo. Dobra, widzę, że podjeżdżają tutaj ludzie. A ja ich chcę wszystkich wyłapać, ja ich tu wyłapię. No nie ma bata, że mi uciekną tutaj. Już jest po nich. Dobra, cyk, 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 poskacz sobie. Tak, ja ci dam czas, ty się wyskacz tutaj. Cyk, okej, nie wiem, czy trafiłem. Tak, trafiłem. Co ty masz za buty? Aha, bo teraz w ogóle było jakieś kolabo, słyszałem, nie wiem, czy to jest prawda, ale Nike niby ma kolabo z tutaj Robloxem, dlatego naprawdę ciekawie. Jeśli to jest prawda, to sam będę chciał sobie coś takiego sprawić. Dobra, przestańcie do mnie strzelać. Skąd oni do mnie strzelają? Super, chyba trafiłem na serwer, gdzie są cheaterzy, więc świetna sprawa. Dobra, wychodzimy tutaj. Jeśli to jest prawda, że jest drop Nike i Robloxa, to ja chcę kupić sobie takiego skina. Nie wiem, czy już jest, czy dopiero będzie, ale jeśli jest, no to coś czuję, że będę chciał sobie po prostu zakupić do kolekcji. A jak, nie wiem, czy można takie rzeczy wysyłać, jeśli ktoś będzie chciał mnie tak zdonatować, też może, nie wiem, ale raczej będę chciał sobie kupić sam, żeby mieć własnego. Dobra, zabierzmy jeszcze raz rzeczy. Może zabierzmy sobie tylko strój, bo on jest spoko. Zabierzmy sobie tarczę, pistolet, shotguna i wszystko mamy. Zobaczmy, czy jest helikopter. Przydałby się, na pewno będzie łatwiej. No niestety, niestety nie ma. Więc sobie wychodzimy. Cyk, wchodzimy do autka. Nie wiem, kto miał tego skina, ale chciałbym go zobaczyć, bo wyglądał ciekawie, nie powiem. To są te wszystkie nowe antro, tak? To są te wszystkie, które zostają wprowadzane. Ja tam antro nie biegam, gdyż mi się jakoś super nie spodobało, chociaż mogę zacząć. Jeśli będziecie chcieli, też mogę sobie jakieś antro kupić i czasami sobie pośmigać. To jest dobry pomysł. Ej, w sumie już mam pomysł na odcinek jutro albo coś. To jest, no, to jest plan. To jeszcze się zobaczy. Nie, dobra, lecimy sobie. Chciałbym jeszcze kogoś spotkać i ewentualnie złapać, bo to jest dodatkowy exp, tak? I chciałbym chętnie wbić sobie kilka leveli, jeśli chodzi o policję. O, cześć, witam, witam bardzo serdecznie. Ja tutaj wbijam na was. Aha, wy się nie ruszacie w ogóle. Cyk, aresztowany jeden typ. I tutaj jest drugi. Mamy, o! I mogę sobie powbijać kilka leveli, jeśli to jest tanie. O, cyk, cyk, cyk. Cyk. No może tak do 13 też, żeby mieć. O! I już mam 600 tysięcy mi zostało, o nie. Dobra, ale mamy 13 level, pechowy niby, ale zawsze to jest 13 level, a nie pierwszy. Cyk, o ty. On do mnie strzela. Proszę do mnie nie strzelać, proszę przestać, no. Świetna zabawa.
Zabiorę im jeszcze tą broń, żeby nie mieli. Czyli dzisiaj jest sama walka, od razu mnie zabijają niestety, więc się z nimi nie mogę pobawić, ale spełniłem cel dzisiejszego odcinka, czyli przekazać wam tego newsa, który jest moim zdaniem świetny, że to będzie baza wojskowa. Cieszyłbym się też mega, jeśli to by była w ogóle osobna klasa, czyli byłby policjant, więzień, czy tam po prostu przestępca oraz wojskowy. To by było coś, ponieważ Mad City dobrze wiemy, teraz tak porównuję, gdyż te gry są, znaczy tryby są bardzo, bardzo podobne. W Mad City mamy super bohaterów, więc miałem też takie szczere przeczucia i takie myśli, że Jailbreak wprowadzi trzecią klasę. Że Jailbreak jednak to zrobi i będzie miał trzecią klasę, ale nie może już wprowadzić superbohatera, bo będzie kopiujecie, co to ma być, własny pomysł i wprowadzą, coś czuję, że będzie to właśnie żołnierz, ale jak to będzie, to się oczywiście zobaczy. Zapraszam do oczywiście pisania komentarzy i dyskusji na ten temat. Ja czytam te komentarze, niektóre są naprawdę fajne i jeśli coś jest fajnego, jakiś komentarz, to przypnę serduszko. A, i miałem pozdrowić w ogóle, miałem pozdrowić widzów, którzy mi dzisiaj dali pety, zapomniałem w jakim trybie, ponieważ wyleciał mi z nazwy, znaczy wyleciała mi teraz nazwa, ale jakiś tam symulator. Pozdrawiam widzów, chyba 4 czy 5, którzy dali mi pety, pozdrowionka dla was. Jak mówiłem, że pozdrowię, no to pozdrawiam, dzięki wielkie za te pety. Jutro będzie z tego odcinek, coś czuję, więc no. Przepraszam, proszę pana, pan jest chyba pijany, widzę, jak pan jedzie. Proszę się zatrzymać natychmiast. Wow, panie, panie, panie. Proszę się zatrzymać. Cyk. O nie, ja pana zabiję zaraz, a nie zatrzymam. Dobra, niestety został zlikwidowany. Pan też chyba chce. O, dobra, cyk. W ogóle to jest auto, którego nie mam. Wow, nowość. Szczerze. Ała, ała. Aha, bo to jest te z tego, od Batmana. Dobra, wszyscy mnie zabijają, mam dość. Szczerze pozdaję się, już nie wiem, który raz zginąłem, więc co, mam nadzieję, że ten news wam się podobał. Jeśli tak, no to zostawcie łapkę w górę, napiszcie, co o tym sądzicie. Mam nadzieję, że odcinek się podobał, jeśli tak, no to komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia jutro w kolejnym odcinku. Cześć!